Środowisko osób głuchych i niedosłyszących ma swoje specyficzne potrzeby. Staramy się je rozumieć i wychodzić im naprzeciw. Chcemy mieć z tymi klientami dobre relacje i dlatego dbamy o dostępność naszych usług i wspieramy rozwój technologii, które ułatwiają im życie. Dlatego właśnie razem z firmą Migam jesteśmy tutaj na konferencji VivaTech.
Być na miejscu tutaj, na VivaTech, razem z naszą załogą, znaczy bardzo dużo dla całej firmy, ale przede wszystkim dla głuchych. Z tego względu, że my musimy edukować, musimy pokazywać nasze rozwiązanie. Większość osób nie jest świadoma, jak ogromny jest to problem, że głusi pozostają niewidzialni, jeżeli chodzi o część społeczeństwa. Naszą rolą, naszą odpowiedzialnością, z tego względu, że potrafimy to zrobić, jest dostarczyć rozwiązanie do dużych podmiotów, takich jak Credit Agricole, takich jak Allegro, takich jak Meta, jak Microsoft, ażeby mieli narzędzie, ażeby móc aktywować tą społeczność głuchych. Dzięki czemu oni staną się częścią tej społeczności, będą w stanie wykonywać swoją pracę, będą w stanie się komunikować, będą w stanie konsumować treści takie jak Netflix czy, czy inne kanały e, streamingowe online.
A I for Good, czyli to A I, które e, wspiera te grupy wykluczone e, mm, i ma jakąś swoją misję, więc dla mnie jest niesamowite, że mogę w ogóle obserwować cały zespół od samego, w zasadzie od samego początku prac, e, jakoś tam wspierać i swoją malutką, malutką cegiełkę dołożyć. Dla mnie absolutnie przełomowe rozwiązanie. Zawsze mówię, że cieszę się, że znam takich ludzi.
Deaf people are all over the world. If I remember the pitch correctly, it's eighty million people across the world, right? Uh, so I guess those guys are everywhere, and those guys all want to communicate. They want to be free. They want to be able to, you know, uh, be understood and understand people. And what those guys are doing is absolutely that, opening the world to them. So, you know, for us, it has no limit.